Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Tu Patryk Chilewicz.
Madam.
Witamy Was w kuchni Poland!
W ogóle Poland! Woo, Iwaty! Słuchajcie, e, zbliża się nasze, tak, i nasze dwa lata tutaj w Hiszpanii, więc wpadliśmy na taki fajny pomysł, że może kupimy jakieś takie dziwne chipsy hiszpańskie i takie o dziwnych smakach i na przykład je wam zaprezentujemy oraz przetestujemy, bo już jakiś czas nie robiliśmy testów, a tak naprawdę testów hiszpańskich chipsów nie robiliśmy nigdy.
<laughs> Zima. Chipsy. <clears throat> To prawda.
To jest dziwne. Więc e, postanowiliśmy to nadrobić, więc witajcie. <laughs> Zaczynamy.
Zaczynamy od tego, tak? Panie kierowniku?
Tak, zaczynamy od tego. To jest, y, wydaje mi się, że to są po prostu normalne, bezsmakowe, dlatego chcę je dać pierwsze. Patatas rubio.
Poproszę pokazać.
Rubio, czyli blond.
Mhm.
I one czym się wyróżniają? Ponieważ to są patatas fritas extra gruesas. One są ekstra grube.
Zobaczcie y, obrazek. Jest potraktowany chips jako kanapka.
Jest ta kanapka.
Jako po prostu pieczywo.
Tak, tak, one są jakby przeznaczone właśnie w tym celu takim kanapkowym jakby. A special canapes. A special canapes.
<laughs>
Więc jak to zobaczyłem, to pomyślałem, o Jezu, to za fantastyczny pomysł. Ja wielokrotnie sobie robiłem różne kanapki z chipsów. Czy jakichś krakersów, łączy się rzeczy.
Totalnie się robiło takie w dzieciństwie.
Na przykład lubię ser pleśniowy ukrojony sobie ten.
Tak.
Jak,
Nie, nigdy nie miałem takiego bogactwa. Raczej jakaś synka sopocka.
jak to? U twojej mamy. U twojej mamy. Jak twoja mama robi tackę z serami i do tego daje właśnie jakieś paluszki czy coś, to ja zawsze łączę.
Z serami? No tak, no teraz tak.
Oliwki, to jest, to jest życie. E, może Patryś będzie mi pomagał tutaj, bo ja...
Nie, nie będzie.
España Murcia. Ok, czyli firma pochodzi z Murcji w Hiszpanii. Może zobaczmy jakiś skład.
Aceite de girasol i oliwa.
To są tylko dwa? I sal.
I sal.
Mamy olej ze słoneczników.
Słonecznika, oliwa i sól. Ja coś czuję, że mi nie będą smakowały. No ale dobra.
Dlaczego?
Nie wiem, mam takie przeczucie.
No są zwykłe słone. Nie powiedziałem, że są mega, żeby były mega grube, ale są takie jak ze trzy normalne, klasyczne.
Tak. Albo dwa crunchipsy.
O, naprawdę twarde. No twarde, bo grube.
Bardzo ziemniaczane.
No bo to są ziemniaki, no.
Ale takie bardzo czuć te ziemniaki.
No bo są grube. Jest gruba warstwa ziemniaków. Mi pasuje. Jest odpowiednia ilość soli. A ty wziąłeś od razu dwa?
Tak.
Dzidzia, bierze się po jednym. Jest odpowiednia ilość soli, powiem wam.
No nie ma przebierania.
No ale chciałem takie ładniejsze, tak, żeby zaprezentować. Jest odpowiednia ilość soli.
Czego jest odpowiednia ilość?
Jest odpowiednia ilość soli.
<laughs> Uff.
No są naprawdę grube, słychać, nie? Słuchajcie.
Słychać.
Słychać chrupkość. Nie są jak dla mnie jakieś przetłuszczone.
Nie, w granicach rozsądku.
To są klasyczne chipsy, ale jak dodamy do tego coś, tak, żeby zrobić z tego kanapkę.
No tak. Może być super. Naprawdę może być.
No tak, no tak, ale musimy ocenić jako same, sam twór chipsowy. Rubio, patatas rubio.
W skali jeden sześć?
Tak. Hmm.
Mm, trzy plus.
Ja dam czwórkę. Czwórkę za oryginalność. Pod względem grubości. Ja nie widziałem takich grubych chipsów nigdy.
Dobrze.
Więc e, patatas rubio. Będą z tego kanapki, obiecuję.
Tak.
Przepijemy sobie, słuchajcie.
Teraz te?
Tak, teraz te. Słuchajcie, zrobiłem tak smakowo, wydawało mi się, żeby od najmniej takich intensywnych zacząć.
La Santa Maria.
La Santa Maria, Świętej Maryi chipsy, proszę Państwa, o smaku smażonego jajka.
O smaku. Tak.
To jest kolejny raz, gdy widzimy w Hiszpanii chipsy o smaku smażonego jajka. Ja przed Hiszpanią nigdzie nie widziałem takiego smaku. W Polsce? No nie, absolutnie nie.
Ja chyba też nie.
I one są smażone na patelni. One są smażone na patelni, ale z tym jajkiem?
Dziwna.
Z tym jajkiem są smażone na patelni?
Czego szukasz?
No skąd pochodzą, z jakiego miasta? Z Madryt? Spod Madrytu pochodzi firma Valdemoro, dobrze widzę?
Tak. Voldemort. Mhm.
Naprawdę? <laughs> I jaki, zobaczmy jeszcze skład.
Patatas, aceite de girasol, sal. Substancias aromatizantes, aceite de oliva, potenciador de sabor, czyli E sześćset dwadzieścia jeden.
Czyli jakieś jajko w proszku zapewne.
I tyle.
No dobra, no jakoś te jaja muszą dodać, tak?
No, jakoś ten smak muszą, tak, dokładnie uzyskać.
Same te jaja się nie zrobią. Same te jaja się nie zrobią, kochane. Z tradycją!
Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku.
Proszę Państwa, to jest z tradycją od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Czyli robią siedemdziesiąt dwa lata chipsy o smaku smażonego jajka. Piękna tradycja.
To jest praca.
My dzisiaj robimy odcinek, słuchajcie, kochani, z chipsów hiszpańskich ziemniaczanych, ale jeżeli na przykład będzie jakieś takie chęć, zainteresowanie i tak dalej i tak dalej, to dawajcie znać, są jakieś tam kukurydziane czy inne przysmaki, a może so-, jakieś słodkości, co?
Może.
Mhm. Dobra, proszę.
Jeden.
No pachnie jajem. Jak, jak, wiecie o co chodzi, bo też zależy jak zrobicie jajo sadzone, jak tak ostro je przyjaracie, że ten spód jest taki zabrązowiony, to to jest coś takiego.
Pachnie zgniłym jajem, no. No. Tak.
Mm. No i wiecie też, tak naprawdę, no białko, to jest białko takie.
Tak, to jest czuć białko.
Tak naprawdę jak dobrze przyjaracie to jajko sadzone, to to białko też taki, robi się takie chrupkowate, taki chips.
Aha.
No tak, on taki przejaracie już mocno, mocno, tak? Może za mocno nawet.
Hmm.
Co?
Ja nie jestem jakimś fanem.
Jajkowych chipsów?
No.
Dziwne. No ale i tak trzeba będzie je zjeść.
No to zjesz ja.
No dobra, no ale to prosimy o ocenę La Santa Maria.
Mhm, trzy.
Ale zobaczcie, jest po prostu, nie?
Tak, jestem bardzo ostrym Jurek.
Nie, ja dam czwóreczkę, spokojnie. To jest spokojna czwóreczka.
Ale ty jesteś Małgosia Foremniak w tym Jurek.
Nie, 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 absolutnie nie. Ja po prostu yy, lubię chipsy. Tak, przepika.
Przepika. Czas na następne te.
Nie, nie, tak?
Tak, tak położyłeś.
No dobra. Frit Rawisz. To są w ogóle często spotykane chipsy w jakichś takich spożywczakach normalnych, super, których jest dużo.
Tak, to jest jakaś taka marka mhm, popularna.
Ale to są chips premium, kochani. To są chips premium
Oczywiście. Oczywiście, my innych nie jemy.
o smaku y, sera koziego z cebulą...
Z cebulą.
Z, skarmelizowaną cebulą.
Cebulowa. Cebulowa.
Chciałem powiedzieć z cebulizowanym karmelem.
Karmel. <laughs>
<laughs> Więc brzmi nieźle, słuchajcie. Brzmi dobrze. Ja lubię osobiście kozi, lubię kozi ser, a karmelizowaną cebulę lubię jeszcze bardziej.
Ja uwielbiam karmelizowaną cebulę.
Jest super, nie?
No.
Uwielbiam to. Po prostu cebula jest taka super w wielu postaciach.
W każdej postaci.
Akurat wydaje mi się, że karmelizowana cebula to jest chyba najgorsza możliwa postać. Bo nie tylko, że cebula jest nasmażona na oleju, to jeszcze dodajesz do tego cukier, więc tłuszcz połączony z cukrem.
<laughs>
No ale co zrobisz? Dobra, dowiedzmy się coś więcej na temat pochodzenia z Girona.
Girona, no.
Z Girony pochodzą te chipsiki. No myślę, że tutaj będzie większy zapas E, bo jednak mamy więcej smaku, tak, tutaj.
Patatas, aceite de girasol, aroma de queso, de cabra i cebolla caramelizada. Tutaj jest e, azúcar, sal, aromas e, i dwa E są.
Pitu, pitu i dużo E. Dwa, no to nie tak źle.
Mhm. E dwieście sześćdziesiąt dwa I I oraz E dziewięćset pięćdziesiąt pięć.
Tak, ale zauważyłem, zaobserwowałem, nie wiem, czy to jest jakieś przepisy, czy co, ale w Hiszpanii nie znajdziecie chipsów robionych na oleju palmowym.
To prawda.
Chyba, chyba że to są chipsy włoskie, które są na przykład dostępne w jakichś włoskich sklepach, bo akurat włoskie robią wszystkie na palmowym, co jest dziwne.
Mhm, tak, takie są prowadzone. No.
No dobra. Jedziemy z tym. Intensywnie jest, słuchajcie, jest intensywnie. Powąchajcie.
Bardzo kozio.
Myślałem, że będą karbowane, ale nie. W sumie nie wiem, dlaczego myślałem, że są karbowane, bo na opakowaniu nie są.
Nie, wyglądają niekarbowane.
Są takie em, trochę takie ciemniejsze, nie?
Jakie?
Ten twój jest chyba dobrze przyprawiony. Zobaczcie, jaki go ładnie przyprawiony.
Tak, mówię.
Mm.
Wiele, wiele smaków przechodzi ci.
Wiele różnych smaków. Mhm. Na pewno tą kozę czuć.
No i czuć słodycz.
I to czuć słodycz, tak.
Czuć słodycz.
Ale z cebuli takiej samej cebuli to tak niespecjalnie czuję.
Nie, nie, ja czuję. To jest na, na końcu.
Tak?
Jak zjadłem tego chipsa, to czuć, czuć cebulę. No ale wiesz, ta cebula nie może być ostra, jak jest połączona z, z cukrem.
No tak. Z cukrem.
Ale, co ciekawe, powiem wam, no ja ogólnie nie jestem fanem jakichś na przykład chipsów słodkich.
Dobra, czuję cebulę.
Hmm, wiem. Chipsów słodkich. Ale to są dobre, bo z tym połączeniu z tym kozim serem, bo jednak czuć go.
Ale dobre są. Aha, z tym tak. Nice.
Też wcześniej nie widziałem takiego smaku.
Ja też. Dobra ocena. Pięć mniej. To mi naprawdę smakowało.
No, yy, ja... Mm, pięć. Pięć, pięć dam.
Pięć.
Pięć spokojnie dam. Nie jestem przekonany do tej słodyczy jednak, w sensie smakuje mi, co jest dziwne. Pięć.
Czas na następny smak.
Przed nami jeszcze dwa smaki. Dwa smaki, ludzie, jeszcze dwa smaki.
Ten jest w kolejce, widzę.
Mhm.
Marinas.
Marinas Mediterranean Crisps, Flor de Sal, Sabor Pimienta i Vinegar, Vinagre Balsamico. Z tego co rozumiem, to są chipsy z solą, pieprzem i octem balsamicznym.
Balsamiczny.
Octem nie octem białym, jak są często, może nie często, ale teraz już bywają te solono-octowe na przykład Pringlesy, tylko balsamicznym, czyli takim bardziej, no nie wiem, chyba wydaje mi się, że bardziej jest intensywny jednak balsamiczny. Ciemnym. Co? Skąd jest?
Z Nawarry.
O, z Nawarry.
Z Nawarry.
Mhm.
Patrzę w składzie. Najwięcej oczywiście patata, aceite de girasol osiemdziesiąt, dwadzieścia osiem procent. Nie ma żadnego E w składzie.
O proszę, czyli można?
No.
Można.
Można, bardzo zdrowe. Lecznicze bym powiedział nawet.
Myślisz?
Mhm. Vegan.
O, i proszę, jest opakowanie sto procent wolne od plastiku, co jest dziwne, bo jakby powiedziałbym, że to jest opakowanie plastikowe, ale może nie, nie jestem, nie jestem co prawda plastikologiem, więc wiecie.
Gluten free. Ale chyba nie przepiliśmy. Teraz możemy spokojnie otwierać.
Kurde, ale będziemy mieli pracowity tydzień, trzeba będzie wszystkie zjeść.
Wszystkie zjeść, no. No, tak wygląda praca.
Inhalacje to są. Nie, nie jest aż tak intensywne.
Nie, są takie, powiedziałbym...
Czuć trochę, czuć ocet, ale...
Nie, powiedziałbym, że solone.
No dawaj.
Zapomniałem już. Mm.
Proszę, ale, ale wygięty.
Tutaj mamy trochę kwasiczkę, ale delikatną.
Bardzo delikatne.
Bardzo delikatna. Jak, jak na mnie przyzwyczajonego do octowych, które są takie trochę wykręcające, co całkiem mi odpowiada. Te nie są takie.
Te są jakby solone z jakąś nutką dodatkową.
A może ten balsamiczny to jest jednak bardziej lightowy. My w sumie nie używamy go za bardzo. A czy to ma pieprz? No bo jest napisane pimienta, ale jakby... M- mogę jeszcze jednego?
Nie. Są reguły po dwa.
To może trzeci niech będzie taką deską ratunkową.
No dobra.
Ra- raz na jakiś czas można, żeby jeszcze raz po- poczuć ten smak. Bo one były jakieś takie małe, wiecie? Są na pewno bardzo cienkie.
Mm.
Są bardzo cienkie, są bardzo chrupkie.
Mhm.
Ale
Są bardzo tłuste.
pranie się zrobiło. Ko- komuś się zrobiło pranie, ale to nie u nas.
Ktoś musi je wyciągnąć w końcu. Nie, nie u nas. My w weekend robimy, bo jest tańsza woda.
Nie woda, tylko prąd.
Woda!
Nie, woda jest zawsze droga.
Woda jest zawsze tańsza woda.
Jestem trochę zawiedziony.
Jestem bardzo zawiedziony.
Spodziewałem się, że jebnie mnie mocniej, a tutaj było tak light, bym powiedział. Może wiesz, też porównujemy trochę do tamtych poprzednich.
Nie, dla mnie trójeczka. Jestem zawiedziony naprawdę.
No dla mnie cztery mniej. Będzie, z tych, co mamy, to będzie chyba najtrudniej je wykończyć.
No.
Musimy zaprosić kogoś.
I dać mu chipsy po prostu.
Tak.
A, czas na picie.
Ostatnie picie tego dnia. My osobiście nie jesteśmy za bardzo fanami jakichś mięsnych chipsów, ale one są tutaj chyba najbardziej popularne, bo po prostu Hiszpania jest, ma obsesję na punkcie e, wędlin, takich bym powiedział bardziej e, jamon to się tutaj nazywa, to nie jest taka wędlina jak w Polsce.
Ale... Mhm.
To wiecie, te jakieś nogi wiszące, co oni się odkrywają i jakieś takie chore rzeczy. Więc stwierdziłem, no dobra, weźmy jedne, zobaczymy co będzie.
Oto ona.
Torres, co tam dalej Torres? Torres Selecta, Iberian Ham, czyli szynka iberyjska.
Selecta.
Następne premium. Nie.
Oczywiście.
Tak, kochani, dla was wszystko.
Skąd? Z Barcelony, proszę bardzo.
O, proszę. Mamy na sam koniec barcelońskie książki.
Jest mało.
Kartofelen.
A, bo jest po niemiecku, tak. Ale patatas, aceite, e, aroma.
Aroma de jamon. Aroma de jamon jest prawie trzy procent, kochani.
Tak.
I, i co tam jest jeszcze? I sal.
I sal.
Też nie ma żadnego E.
Bardzo, bardzo kró- krótki skład, tak.
No dobra, zobaczmy. Zobaczmy, co to będzie. Raz się żyje. Wow! No, pachną taką szynką, taką, wysu- taką wysuszoną szynką, nie? Bo to są, te szynki są, to nie są wędzone szynki, to są takie suszone.
Tak. Nie, one są suszone.
No to spróbujmy tego dziwnego przeżycia.
No jest to szynka. Ale też nie jest taka intensywna jak dla mnie.
Ale jest taka zadymiona.
Bo wiecie, ja na przykład lubię bardzo barbecue smak.
Mhm.
Ale nie wędlinowy. W sensie barbecue to nie jest do końca, w sensie... No to chyba bardziej chodzi o ten sos sam. Tak, jest taka trochę... Mhm. Jest taka... Jakbym nie powiedział, żeby to... No, to na pewno nie jest smak wędzenia. Ale jest taka... Zwłaszcza pierwszy ten smak.
Mhm.
Jakby to określić?
Ja bym określił przydymiony.
Przydymiony. Dobra, przydymiony, ale nie czuć dymu.
Mhm. Nie czuć dymu.
Nie powiem, nie, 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 chyba nie mają.
<laughs>
Kurde, no nie wiem, no. Ja nie jestem fanem. Są chrupiące.
Ja daję czwórkę. Ja daję czwórkę, muszę być szczery, mimo że to nie jest jakby mój smak, ale jeśli chodzi o opakowanie samego chipsa, skład i całą resztę,
No tak, no ale... Barcelona. Ale nie możesz faworyzować ze względu na miasto. Nie, ja dam trzy plus, bo jakby wydaje się wszystko fajne i fajnie, że bez chemii, ale to nie, nie jest po prostu mój smak. Nie kupiłbym ich znowu. Dla siebie.
no też bym ich nie kupił.
Ale jakbym sobie siedział, gdzieś chillował i by były na środku, no to bym pewnie chrupnął sobie, nie? trzy plus myślę, że tam.
Okej.
Dobra, słuchajcie, musimy teraz zliczyć punkty i zaraz ogłosimy zwycięzcę.
Mamy to?
Dobra.
Niniejszym ogłosimy werdykt.
Zwycięzcą chipsów hiszpańskich, przynajmniej pierwszej edycji chipsów ziemniaczanych, został smak werble. Kozi ser i karmelizowana cebulka, frit, rawisz. Możemy jeszcze wziąć.
Możemy wziąć tak.
Słuchajcie, polecamy je.
W ramach wygranej.
Mega dziwne, mega dobre.
Mhm. Lubię to, że one są takie słone. I później ta słodycz. O Jezu, to jest super.
Słone przechodzi w słodycz i to jest po prostu piekło zwane niebem.
Mhm. Mhm.
A są takie twarde trochę, nie?
Tak.
Twardsze niż część z tych. Dobra.
Dziękujemy wam bardzo za dzisiejszy odcineczek. Jeśli...
Było super. <laughs>
<laughs> I jeśli chcecie jakieś kolejne w ogóle kuchnie, możecie nam oczywiście wysyłać na privie albo w komentarzach pisać, co możemy spróbować, albo jaki przepis zrobić, albo coś innego, jak chcecie. A my tymczasem się żegnamy.
I idziemy jeść chipsa.
Tak.
Pa!
Pa!